No niestety nie uchroniliśmy się przed... I to... No tutaj już się wykazał jeszcze większym chamstwem niż tamten... niż wtedy. Ale nic nie szkodzi, one z tego co pamiętam też nam nie zaszkodziły. Niestety już mamy za dużą przewagę nad nimi. Jeszcze oni nie mogą zadać normalnego ciosu tak za bardzo. A jak już mogą, to rzadko. No ja zdecydowałem się, że smokami zajmę się chyba. No dalej będę się zajmował nimi. Wiecie, już po jednych czartach i zaraz będzie po kolejnych. A postanowiłem się trochę ich... No i tutaj podziękowałem tym panom za zablokowanie mi dojścia. No niestety już chyba zaczyna smutkiem miotać. Zgadza się. Ale muszę podziękować sobie tym czartom za to, że mnie zaatakowali, bo dzięki temu nie będę musiał ja tego robić i będę mógł się skupić na rzeczach ważniejszych. No i teraz zdecydowałem się na wskrzeszenie. Teraz to o niebo... Teraz za jednym razem wskrzeszamy dużo więcej niż wtedy. I opcji, jak widzicie, jest więcej. No one, jak widzicie, sami się wieszają. Ja tak próbowałem ich naraz ten, ale niestety nie udało mi się znaleźć optymalnego ustawienia. Dobra, postanowiłem się zająć diabłami, bo one to są chyba głównym problemem. No, mieliśmy pierwszeństwo ataku. Dalej nie wiem. No to podaje Wulfstan ma jakąś zdolność, która właśnie pozwala mu na zadanie takiego takowego właśnie ciosu. Mogłem tu użyć runy, ale w sumie ta runa akurat nigdy nie działa. Już powinniśmy mieć minus 6 dobry do szczęścia.
Dobra, ta walka już jest raczej wygrana, nawet z niskim szczęściem. Bo już nie ma za bardzo co bramować. Tylko w sumie tych tutaj, te demony. Ale to marne pocieszenie. No niestety morale mam niskie, nie wiem czemu. Przecież mamy... A poza tym jeszcze mam tamtych panów. Jak tylko przestaje na nich dezorientacja działać, to oni zaczną działać. No niestety minus to... No, uda. I w taki sposób ich zaatakujemy. Przynajmniej oni też mają niemałe minusy do szczęścia. No nie wystraszył ich. Chyba oni są za duzi na to, żeby ich się wystraszyli. Dobra. Mi już minusy do szczęścia przestały działać, jak widzicie. O, on już chyba zaczyna ten... No w sumie bezsensowny ruch. I chyba to jest... Tak, zdecydowałem się chyba ich wskrzesić trochę. Żeby mieć trochę większą siłę. No niestety nie mam dostępu do niej. Bo już bym ją w sumie zabił. Ale trudno. Powinniśmy się cieszyć, że mamy już taką przewagę, że już się łatwo tak nie wykaraska. No jeszcze go wykończył go ogień, który wytworzył mój smok. A bohaterowi prawdopodobnie skończyła się mana. No trzymają się nieźle. No już po nich.
No i wiecie, udało się.
Hej, Zehirze! Przybyłem odpłacić ci za twą dobroć. Idź zmiażdżyć kilka łbów!
Zmienili aktora dubbingowego Wulfstana, ale nie zajmujmy się tym. No i powiem wam, że to jeden z najtrudniejszych momentów w tej misji mamy za sobą. Czyli atak na demony za pomocą krasnoludów. Jeszcze została Freyda oraz Duncan, orkowie oraz mroczne elfy. Mrocznymi elfami chyba było najłatwiej.
Rany, co za niespodzianka. Demony. Znajdę ich przywódcę i zaoferuję mu możliwość spoczęcia w pokoju.
Poczucie humoru nie opuszcza Zehira, jak widzicie. No niestety trochę młode nam zabrali. Dziady. No i już po nim. Mam już 36 tytanów, czyli powiedziałbym, że nasza armia jest bardzo przyzwoita. Powiedziałbym, że cholernie przyzwoita. No już za bardzo powiem wam szczerze, że nie mam co komentować. A jeszcze zostało 20 minut materiału. Tak wam powiem szczerze, nie wiem za bardzo, czy mi się chce. Już chyba dałem wystarczający popis. A to już standardowo jebnąć z meteorytu. Ach, pamiętam czasy, jak grałem Railagiem i tak 3 razy większa armia od mojej rozwalałem wzmocnionym gradem meteorytów. Najlepszy czar, jaki może być w tym Heroesie. Wzmocniony grad meteorytów. Szkoda właśnie, że nie ma możliwości, żeby Zehir nabył wzmocnione zaklęcia, bo już ma takie po prostu ciosy, jeszcze razy dwa.
Po prostu tak dupę by urywało. A jeszcze to połączmy z jego zbiornikiem many. No i w tej misji chodzi o to głównie o to, że mamy sekcje tak zwane. Pierwsza sekcja to były te 3 kopalnie złota. Wykonano atak na miasto. Kolejna sekcja, wykonać cele z... Chwileczkę, tam był jakiś cel poboczny, którego nie zauważyłem specjalnie. A, tutaj zdecydowałem się na zablokowanie strzelców. Niestety mi się za to ostro oberwie. W sumie nawet jak mi trochę zginie, to nie szkodzi, bo tam gdzieś niedaleko zaraz czekają na nas kolejna porcja. Ja za pierwszym razem pamiętam, jak grałem, to wziąłem Feniksy i te Feniksy jeszcze chyba w pierwszej sekcji straciłem. No widzicie, tutaj na nas czekają. No i sobie chodzimy i zbieramy materiały. Tu kolejna krypta, którą trzeba będzie się zająć. A ochrona nie była jakaś szczególnie mocna, to dupy nie urwało. Kolejny tytani i już powinniśmy mieć ich 40. Co jest przyzwoitym stakiem nawet.
Pamiętajcie, żeby się zawsze rozglądać za akademickimi jednostkami, bo one się z reguły znaczy raczej to się przyłączą. I tutaj się ucieszyłem, bo ślepy zaułek, to znaczy, że pierwsza droga już zbadana. Chociaż nie, tam na dole jest jeszcze coś. To chyba się nie ucieszyłem specjalnie. Tam byłem ciekaw, czy dalej, no dalej śmiertelny. No tam niestety są siły dosyć piekielne. Ale spokojnie, ja mam na to sposób. Ha, i w tej misji będzie kolejny easter egg, o którym zapomniałem wam wspomnieć. Jest to, powiem wam szczerze, bardzo ciekawy easter egg. Ale zobaczycie, co to będzie później. Tutaj lepiej, żebyśmy się pozbyli. I mamy problem. Zresztą tutaj chyba się zdecydowaliśmy na hipnozę, powiem wam szczerze. Nie. No niestety nie możemy tutaj stosować za bardzo. Bo ta głupia balista, cały misterny plan, przez nią idzie się jebać. Zaatakowali gremliny. Ja zapomniałem o tym, że mam wskrzeszenie. Zupełnie. Trochę zdecydowałem się poprzestawiać jednostki, co mi średnio pomogło, bo komputer zaraz zrobił inną taktykę. Jak widzicie, 6 tytanów mi zdjął, co jest nie do pomyślenia. Dobra, i teraz zdecydujemy się chyba na... No nie, najpierw na oślepienie chyba. No nie, hipnozę. No, faktycznie. Rzadko dosyć z niej korzystam. A to dlatego, że w poprzedniej części gry to mi takie minusy do inicjatywy dawała. I zdecydowałem się nimi podejść do tytanów, żeby mogli ich wykończyć.
No. I teraz dokrzeszam. O. I dowiedziałem się, że przy okazji mogę wskrzeszać jednostki zahipnotyzowane. Co <laughs> chyba nikt nie robi. Bo to jest trochę niepoważne. Zbieramy doświadczenie standardowo. No i zbliżamy się już do momentu, w którym kończę sesję. Dobrze poznaję to miejsce. I chyba niedługo zobaczymy wrogiego bohatera, którego musimy pokonać. Nie, jeszcze nie, to chyba w nas następnego dnia go zobaczymy. Ja tam się go nie boję. <laughs> Mamy nasze tytany. Straciliśmy gremliny, co jest nie do pomyślenia. Sorry, ja raczej nie mogę sobie pozwolić na tracenie cennych jednostek. Priorytet to ich wyeliminować. Z nami idzie tak trochę opornie. Bo oni są dosyć... Na szczęście mieliśmy szczęśliwy strzał, który wystarczył na to, żeby go uśmiercić. No ja nie wiem, nie pamiętam, co zdecydowałem się z nim zrobić. Chyba oślepić po prostu. A, rozkład jak zwykle słaby. Rozkład to lepiej na gremliny rzucać albo na coś takiego. A te silniejsze to raczej nie zadziała.
Okej. Siostry dają mi sygnał, że wychodzą. Bardzo dobrze. Zdecydowałem się rzucić. No i tutaj chyba... No i tutaj mój misterny plan poszedł się jebać. No niestety. No nic, musimy się pogodzić ze stratą żywiołaków. A tu mamy kolejny. To jest taka dziwna zależność tej misji. Tylko stracimy trochę żywiołaków, to od razu są tutaj w pobliżu takie, które nam to wynagrodzą. Pewnie się zgadzam. Małe takie kombinowanko. Zdecydowałem się zacząć od nich, bo oni są dużo bardziej niebezpieczni. Tutaj zdecydowałem się chyba wrzucić szał na kogoś, ale nie jestem pewien. Chociaż nie pamiętam. A nie, postanowiłem chyba po prostu zimplodować pieski. Reszta walki będzie przebiegać. No wiecie w jaki sposób. Po prostu będę ich masakrował. No. O, znalazł się kutafil. A tu mamy kolejny przerwany most.
O, mamy korzystny dla ciebie tydzień. Bo tydzień z niedążenia to jest, daje minus. I to byłby nawet dobry tydzień, żeby zaatakować tego bohatera, szczerze mówiąc. O, mamy już 44 tytany, to nice. No i teraz się chyba fajnie ustawili. No, tak myślałem, fajnie się ustawili. Tutaj stwierdziłem, że nawet nie ma co na niego marnować zaklęcia. Więc i pozwoliłem na pełen freestyle. I pozwoliłem zająć się tym mojej załodze. Krąg drzewców. Nagroda z tego co pamiętam nie była specjalnie. A, tylko znaczy w sumie nie, nawet przyzwoita nagroda była. Ale najważniejsze to, że exp zdobyliśmy. Ach. Tu jest kutas. No i co, przez resztę tego odcinka no pozbieramy to co wokół. I chyba będziemy go gonić, co? Nie wiem. Chociaż ja chciałem najpierw przeszukać całą tą wyspę. Znaczy sekcję, przepraszam. Dobra, to było na tyle. Tak więc mówił Marshall. I życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.